Witajcie ciekawscy na kanale Dla Ciekawskich Shopping, gdzie pokazujemy najlepsze okazje zakupowe wybrane specjalnie dla Was. Pamiętajcie, że linki do produktów znajdziecie zawsze w opisie filmu. A dziś odcinek, który mamy nadzieję spodoba się każdemu miłośnikowi porządku. Mamy bowiem dla Was gadżety ułatwiające organizację, przechowywanie rzeczy i porządkowanie przestrzeni. Coś dla perfekcyjnej pani domu i nie tylko. Jesteście ciekawi, co przygotowaliśmy? No to zaczynamy! Numer jeden na naszej liście to organizery na torebki do szaf. Nie każda z nas ma możliwość eksponowania torebek w garderobie niczym gwiazda filmowa, ale też nie chcemy, by nasze rzeczy poniewierały się bez swojego miejsca. Taki segregator sprawi, że torebki będą utrzymane w dobrym kształcie, a problem przechowywania ich zniknie. Organizery są przezroczyste, więc nigdy nie będzie problemu z sięgnięciem po odpowiedni dodatek do naszego stroju. Pokrowce na ubrania. I to nie byle jakie. Zazwyczaj pokrowce na płaszcze mieszczą jedną sztukę odzieży. Tymczasem do tych możemy schować kurtki i płaszcze, na przykład te zimowe oraz na lato, i od razu po kilka sztuk. Organizery na bieliznę lub skarpetki. Każdy można zawiesić na drążku, a znajduje się na nim szesnaście przezroczystych przegródek, więc bez problemu rozpoznamy to, co nam potrzeba. Silikonowe pokrywki. Każdy z nas ma w domu folię spożywczą, której używamy, by na przykład przykryć żywność w pojemnikach. A co jeśli pokażemy Wam silikonowe pokrywki wielorazowego użytku? Takie akcesoria pozwolą na znaczne zminimalizowanie użycia folii. Dostępne są w trzech rozmiarach S, M i L. Genialne w swojej prostocie, prawda? Siatka typu paryżanka. Wszyscy już chyba widzą potrzebę ograniczenia plastikowych toreb jednorazowego użytku. Taka siatka jest bardzo eko, ale i trendy. Możemy chodzić z nią na zakupy, na plażę, pakować zabawki do piaskownicy dla dzieci albo po prostu przechowywać warzywa. Jeśli przyjmiemy, że raz w tygodniu wydajemy złotówkę na plastikowe torebki, to takie siatki pozwolą nam zaoszczędzić nawet kilkadziesiąt złotych rocznie. No i mamy też pozytywny efekt w postaci ograniczenia zużycia foliówek. Siatki na owoce i warzywa. A co powiecie na takie siatki na owoce i warzywa? Zamiast wkładać każdorazowo banany, ogórki, pomidory do plastikowych torebek, lepiej nosić ze sobą te woreczki. To również bardzo ekologiczne i praktyczne podejście do zakupów. Można je prać w pralce i zaopatrzyć się w zapas. Siatki na czosnek i cebulę. Czosnek czy cebula mogą efektownie wisieć sobie w starym stylu przy kuchni. Pamiętacie, jak to było u babci? Jednak dziś mało kto tak robi. Tymczasem te bawełniane siatki można zgrabnie powiesić na haczykach gdzieś w wygodnym miejscu. Warzywa mają swoje miejsce, a my nie mamy bałaganu. Filcowa torba dla mam lub organizer do samochodu. Patrzcie tylko na to. Na pieluchy, na butelki, na kocyki i wszelkie możliwe akcesoria potrzebne każdej młodej mamie i nie tylko. Taka torba przyda się też jako organizer do samochodu, który pozwoli przewozić wszystko to, co zazwyczaj robi nam w pojeździe bałagan. Chusteczki, środki do czyszczenia kokpitu i inne. Można? Można. Duże pokrowce na odzież i pościel.
Jak przechowujemy koce, kołdry i śpiwory? Można je schować do pojemników lub, jeśli nie mamy takiej możliwości, umieścić w tych pięknych, dekoracyjnych pokrowcach. Wzorów jest pełno i każdy bardzo ładny. Co więcej, worki można też wykorzystać do przechowywania innych rzeczy, na przykład dziecięcych zabawek. Uchwyt na ręczniki kuchenne. Zazwyczaj rolka z papierem na ręczniki kuchenne zabiera nam miejsce na blacie roboczym, a jeśli kuchnia jest niewielka, przestrzeń staje się na wagę złota. Ten uchwyt pozwala umocować ręczniki kuchenne tuż pod górnymi szafkami, sprawiając, że znika ono z blatu, ale wciąż pozostaje łatwo dostępny. Organizer na kosmetyki, przybory biurowe. A to jest niewielka, lecz strasznie potrzebna rzecz. Organizery wykonane z matowego tworzywa pozwolą na uporządkowanie rzeczy, które zazwyczaj leżą w szufladach bez ładu. Możemy przechowywać w nich akcesoria kosmetyczne i kosmetyki, ale też przedmioty potrzebne w biurze, jak długopisy, spinacze, pineski i tym podobne. Duży organizer na kosmetyki. To już nie tyle akcesorium, co niemal malutki mebel. Przezroczysty pojemnik zmieści naprawdę imponującą ilość kosmetyków. Jak wiecie, Azjatki stosują pielęgnację wieloetapową i potrzebują naprawdę sporej ilości specyfików, więc jeśli one mieszczą się w tych kapsułach ze swoimi kosmetykami, uznajemy, że jest to bardzo pojemna rzecz. Taki organizer może przydać się, gdy dzielimy z kimś łazienkę i chcemy, by nasze rzeczy łatwo przenieść w inne miejsce i wygodnie je uporządkować. Podłużny kosz na śmieci. Ciekawe, co powiecie na to. Kosz na śmieci wcale nie musi być cylindryczny. Ten spłaszczony pojemnik można zgrabnie wcisnąć na przykład w przestrzeń między toaletą a ścianą lub w każde inne miejsce, gdzie nie zmieści się tradycyjny kosz. Sprytne? Wewnętrzna półka. Czasem mamy potrzebę oddzielenia kubków, talerzy czy miejsca na przechowywanie przypraw. I ta niewielka półka wewnętrzna pozwoli nam podzielić przestrzeń właśnie w taki wygodny sposób. Voila! Dysk na kable do ładowarki. Z kablami często jest problem, nie wiadomo gdzie są albo plączą się, a może tak pozwijać je i umieścić w kolorowych dyskach? W dodatku każdy dysk można podpisać, więc będziemy wiedzieć, który kabel ma jakie przeznaczenie. Przegródka na telefon do samochodu. Wykonana częściowo z siatki pozwala nam stworzyć dodatkowe miejsce na telefon komórkowy, karty, mapy, ulotki i tym podobne. Telefon nie wypadnie i zawsze będzie pod ręką. Ale pamiętajcie, by korzystać z zestawu głośno mówiących, a nie trzymać telefon w ręce podczas rozmowy i prowadząc jednocześnie samochód. Zaokrąglone pojemniki. Czy tylko nam wydają się one niezbędne? Mają przyjemne, zaokrąglone kształty i mocuje się je przy pomocy przystawek. A to oznacza, że najlepiej trzymają się gładkich powierzchni, jak lustra, szyby, wanna lub płytki łazienkowe. Możemy przechowywać w nich na przykład szczoteczki do zębów, czy też inne drobne przedmioty. Pudełko na klocki Lego. Jego pokrywa jest tak karbowana, by można było przymocować do nich klocki Lego. Są pojemne i można ustawiać je jedno na drugim. Jeśli ktoś kiedykolwiek nadepnął na klocek Lego samotnie leżący i czyhający na swoją ofiarę na dywanie, będzie wiedział, dlaczego tak ważne jest trzymanie Lego w pudełkach.
Kwiatek na łakocie. Ten pojemnik w kształcie kwiatu rozkłada się w niecodzienny sposób, ujawniając ukryte przegródki. Możemy w nich przechowywać łakocie, ale nie tylko. Jeśli jesteśmy fanami rękodzieła, wewnątrz zmieszczą się guziki, pineski i inne akcesoria. Mamy jeszcze dla Was piórnik i pionowy kubek na długopisy w jednym. Jest wykonany z tkaniny, ale ma usztywnione dno, dzięki czemu można postawić go pionowo niczym kubek. Można zmniejszyć go o połowę, by przechowywać drobniejsze rzeczy albo wykorzystać jako portfelik dla dzieci. Słodkie, prawda? I to już koniec tego, co przygotowaliśmy na dziś. Który produkt spodobał Wam się najbardziej? Bez którego już teraz nie wyobrażacie sobie życia? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. I przypominamy, że ceny produktów podane są w opisie filmu. Do usłyszenia, cześć!